Powiem ci, że trochę jestem mokra.
Zaufam ci. Proszę! Nie, proszę! Policja zatrzymuje.
Dzień dobry. Drogowy, witam.
W takim samochodzie mogę ci dać...
Naprawdę. Cold start, minus 5 stopni. Czas, start. Teraz ten samochód. Teraz ten samochód już to jest niesamowite! Masz ten samochód! Ja jestem w szoku! Subskrybujcie! Często jeździsz Uberem?
Bardzo często. W jakim czasie się do setki, jak to się nazywa?
Przyspieszenie od 0 do 100 w niecałe 3 sekundy, 2,7 do setki.
Przyspieszenie, no no. I masz setkę?
I mam setkę, ale nie taką małpkę, tylko setkę na liczniku.
Naprawdę? <laughs>
Można stracić wprawkę w niecałe 3 sekundy. Fajne auto, co?
Słuchaj, jeździsz tylko po mieście, czy też w dalsze drogi jeździsz, bo wiesz, a okej, to się dogadamy.
A wszystko kwestią ceny. Żartuję, żartuję, żartuję. Nigdy nie biorę pieniędzy od kierowców na Uberze.
A skąd wiesz, że ja o pieniądzach mówię? <laughs> Słuchaj, niemoralna propozycja. Oglądałeś ten film?
Nie, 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 nie.
Nie oglądałeś niemoralnej propozycji z Sharon Stone? No, ona nie miała majtek. Bo wiesz co, ja mam jeszcze parę kursów. <laughs>
Ja jestem taki na telefon Uber. Halo? Tutaj potrzebuję.
Wiesz, nie wiem, czy to dobrze brzmi, że jesteś na telefon.
Nie, nie mam z tym problemu.
Nie?
To ja jestem takim ekskluzywnym kierowcą.
Możesz być na telefon? Ale o mnie tak nie mów. Ale o mnie tak nie mów.
<laughs> A czym się zajmujesz?
<laughs> O mnie tak nie mów.
Masz dar podrywania facetów.
I tak jestem sama. Ale z wyboru, wiesz? Nie dlatego, że nikt mnie nie chce, żeby to już sprostuję od razu, żeby nie było, że jakaś desperatka. Po prostu z wyboru, wiesz? Bo ja nie mam czasu tak naprawdę.
Strasznie dziurawe drogi w tej Warszawie na Pradze.
Nie, bo to jest stara droga.
To jest tak przedwojenna, z tego co pamiętam.
Tak, ale ja lubię Pragę, wiesz, bo tutaj są stare rzeczy, stary mistrz.
Piękna dzielnica. Stare kobiety.
Spierdalaj, <laughs> spierdalaj, k***a.
Żartuję! <laughs> Żartuję.
Spierdalaj.
To był żart.
Najbardziej bezczelny k***a kierowca Ubera, jakiego w życiu miałam.
<laughs> Przepraszam, żart.
Naprawdę. Dam ci 0 gwiazdek.
Za co?
No właśnie za nic. Bo nie robisz nic. W dodatku jesteś niemiły. Jesteś niemiły, ubliżasz mi, że jestem stara. Że mam brzydkie drogi.
Nic takiego nie powiedziałem.
Po pierwsze, przyjeżdżasz nie takim samochodem jak trzeba. Po drugie, jesteś za przystojny. Po trzecie, jesteś zbyt miły. Za ładnie się uśmiechasz. I coś mi tu nie gra. W dodatku masz jakieś kamery. Kurczę, taki piękny dzień, taki ładny samochód, taki ładny facet i do...
A ja dostałam kosza.
<laughs> Jakiego kosza? No to jak ty tak jeździsz charytatywnie, no to może tak?
Tata płaci. Tak, tak.
Masz bogatego tatę?
To taty auto.
Kurczę, zawsze, zawsze lubiłam starszych mężczyzn. Może mnie poznasz?
<laughs> Jak się wydało, co? Że to nie moje auto, to nagle tata teraz zainteresowany. <laughs> Mam cię! Chciałbym ci zrobić, Julia, niespodziankę teraz.
Okej.
Odliczamy od 3 do 1. 3, 2, 1.
2.
O Jezu.
Tak się jeździ z najszybszym Uberem.
Nie, błagam cię, nie rób tego.
Jest dobrze?
Jest zajebiście. Nie, no powiem ci szczerze, odjazd. Powiem ci, że jak tak bym jeździła do pracy, to zawsze by była punktualnie. <laughs> Powiem ci, że trochę jestem mokra.
<laughs> Poważnie? Boże, co tu się dzieje?
Kurwa, to jest lepsze niż orgazm, naprawdę.
<laughs>
Naprawdę, powiem ci szczerze, że naprawdę prawie doszłam.
Przepraszam, już nie mogę.
<laughs> No, naprawdę. Powiem ci, że jesteś dobry w te klocki.
Ty teraz tak poważnie?
Nie, mówię serio, naprawdę. Zajebiście. <laughs> Zajebiście. No, strasznie. Chyba się uzależniłam. Już wiem, dlaczego nie mam faceta. Bo żaden nie miał szybkiego samochodu. Już wiem, kogo muszę szukać. Uberami?
Co tu się dzieje?
<laughs> Powinnam częściej jeździć Uberami.
Nie wiem, co powiedzieć.
No. Ty jeździ lepiej, zabezpieczaj się, bo jak dziewczyny będą przy tobie tak dochodzić, to będziesz miał dużo dzieci.
Ja mam dziewczynę.
Wiesz co, zawsze jak widzę kościół, to się żegnam, więc tutaj też się przeżegnam, ale tak, chodzę do kościoła, wiesz?
Taka religijna jesteś? Mhm.
Współczułabym twojej kobiecie, wiesz? Naprawdę. Jak ty tak, wiesz, poznajesz ludzi różnych, nie bierzesz pieniędzy za kurs, to nie dość, że jesteście biedni, to ona się jeszcze stresuje, jeszcze tata płaci.
No tata płaci. Jesteś aktorką, wkręcasz mnie. Teraz już wiem.
Nie jest. Tak, chyba porno.
<laughs>
<laughs> Nie, nie umiem udawać orgazmów, wiesz? Kiepską bym była aktorką porno, dlatego że...
Co tu się dzieje? Przepraszam, nigdy w życiu nie spotkałem takiej osoby.
Nie. No bo mało jeździsz Uberami.
Nigdy w życiu.
Mało jeździsz Uberami. Musisz częściej jeździć. O Jezu, jakie ty masz ładne rzęsy. Takie no, takie podwinięte, kurde.
Ile mamy do tego kursu?
<laughs> Jeszcze trochę, słuchaj, jeszcze trochę.
Ja nigdy w życiu.
Musisz wolno ze mną jeździć.
Dobra, jeszcze dwa kilometry.
Ale masz wygodne siedzenia, wiesz?
Tak?
Tak, bardzo wygodne. Do szybkiej jazdy i do orgazmu w trakcie jazdy są idealne.
Dobra, <laughs> musimy to skończyć, naprawdę. To jest za grubo.
Słuchaj, <laughs> seks w samochodzie mogę ci dać kwalifikację.
Naprawdę. Jestem pan Robert, pani Julio, dobrze?
Tak, Julia.
Teraz nie, na pani, to jesteśmy, oddalamy się od siebie, jesteśmy, jak ma pani ochotę do tyłu usiąść, to nie ma problemu.
Dobrze. Mam iść do bagażnika? Nie, niekoniecznie.
Musimy troszeczkę, sytuacja się z mojej kontroli nawet wymsknęła.
Nie. Słuchaj, milczenie jest złotem. Niektórzy nie powinni w ogóle mówić.
Zgadzam się z tym.
Tak.
Ja się zatrzymam, przesiądziemy się na chwilę, dobra? Ja poproszę, bo nie, poważnie mówię, jeśli nie będzie to problem, albo skończmy, bo powiem Ci szczerze, często jeżdżę i często zostaję podrywany przez kobiety, ale
Ale oboje? Rozumiem.
To już jest niesmaczne.
Jestem w stanie sobie to wyobrazić.
Niesmaczne, po prostu nie chciałbym cię wyrzucać, dlatego z chęcią cię dowiozę, no bo masz przejazd, zapłaciłaś.
No dobrze, rozpraszają cię kobiety.
Nie jestem po prostu, jestem zajęty.
Rozumiem.
I nie czuję się komfortowo w tej sytuacji. Jestem zajęty i
Mogę wejść do tyłu?
tak, nie ma problemu, dojedziemy. Mam nadzieję, że nie uraziłem cię tym i że to zrozumiesz, ale po prostu chciałbym...
No co ty, daj spokój, często, często takich mężczyzn spotykam, którzy są onieśmieleni. Tylko poczekaj, nie odjeżdżaj.
Nie odjadę. Chciałbym dystans po prostu zachować w tej sytuacji. Ja pierdzielę.
Kurde, teraz to ja jestem, aż niezręcznie się czuję. Ale wiesz co, z tyłu jest wygodniej. Masz więcej miejsca.
Nie, ja się czuję z tym w porządku. Jeżeli ty też się czujesz w porządku, ja po prostu źle bym się czuł wobec drugiej osoby.
Bardzo się czuję. Ale że jestem za atrakcyjna? Czy co? Czy jest taka brzydka jestem, że mnie dałeś do tyłu? Strasznie niezręcznie. Naprawdę.
Dowiozę cię do miejsca.
Pierwszy raz facet wyrzucił mnie do tyłu. Normalnie każe mi się przesiąść do przodu. Wiesz co?
Poczułem, że tak będzie najlepiej.
Ej, tu jest dziura? Ej, tutaj może mi ktoś masować. Ale czad w ogóle. Nie przejmuj się, nie obrażę się na ciebie. A tata ile ma lat?
77.
To powiem ci, że to już nie jest mój przedział wiekowy. To podziękuję.
No ale szybko umrze. Łatwa kasa, co? <laughs> Pomidor.
<laughs> No, ja nie jestem z tych kobiet.
I wiem, widać.
Kobieta jest zadbana i pewna siebie, to zawsze jest oceniana przez pryzmat tego, że idzie, wiesz, na hajs, nie?
Oczywiście. Nie, no jasne, że tak.
Hajs to tylko dodatek, <laughs> ale miło jak jest.
Pewnie.
A pokaż mi kogoś, kto nie lubi pieniędzy.
Mogę ci pokazać przyspieszenie.
Nie.
Tak przyspiesza ten wóz.
Słuchaj,
I to jest właśnie coś, teraz ja chciałem ci powiedzieć, że to jest właśnie coś, co lubię pokazywać ludziom, bo moją największą pasją jest motoryzacja.
Uber ma coś takiego, że na przykład przewozi paczki albo zwierzęta, to ty musisz sobie dać opcję, że nie przewozisz atrakcyjnych kobiet. To by ci ułatwiło, ale musisz się z Uberem dogadać. Co sądzisz?
Sądzę, że jest w tym bardzo dużo dobrej logiki. I wymyśliłaś coś świetnego.
Oj.
Jesteśmy na miejscu. To nigdy nie zapomnę tego przejazdu, naprawdę.
No ja na pewno też.
Przepraszam, że tak wyszło. Nie.
Wszystko dobrze, pozdrów dziewczynę. Fajnie, że ma wiernego faceta. Pa.
Wszystkiego dobrego. Bardzo, bardzo ci dziękuję.
Trzymaj się. Mało jest takich facetów.
Nie będzie problemu, żeby udostępnić nagranie nasze? Fajnie się gadało, było to śmieszne.
Nie, nie ma. Nie ma problemu. Tak. Tak. Pa.
Na pewno nie ma?
Pa, dzięki. Pozdrów dziewczynę.
Cześć. <laughs> Dzięki wielkie, pa.
Pa.
Masakra. Jakie plany na dzisiaj?
Same pogadać.
Macie rozmowę? Okej. Rozstanie? Nie rozstawajcie się, trzeba się kochać.
O! <laughs> Widzisz, jak dobrze powiedział Robert?
Oczywiście, że tak. Nie, naprawdę trafiłem z rozmową?
Nie, akurat nie trafiłeś, nie.
No dobrze, bardzo dobrze. To był żart tylko.
<laughs>
Jesteście parą?
No powiedzmy, skomplikowane.
Nie wiem. Powiedzmy, skomplikowana sytuacja.
Tego dotyczy rozmowa właśnie.
Skomplikowana.
Jesteście parą. Tylko jeszcze o tym nie wiecie. Ja widzę to po was. Ty na pewno chcesz być z Zosią. Zosia też chce z tobą być, tylko ona nie chce tego pokazać. I teraz ta rozmowa sprawi, że wiesz, no dobra, no to może...
A, no dobra.
A tak naprawdę w sercu ona ma takie, ja cię sunę, Krzysiek to jest super gość.
O, tak?
I będziecie razem. A jak nie wyjdzie, to trudno, a jak wyjdzie, to zajebiście.
A? No to na wesele zadzwonimy, zaprosimy.
I nie ma... Umowa stoi.
Będziesz nas wiózł.
<laughs> Dobrze.
<laughs>
Dobrze, wiozę was na wesele.
Dobra.
Słuchajcie, będę wciskał ten gaz do dechy, dopóki nie zaczniecie być razem. Mówicie stop! Zaczynacie być ze sobą. <laughs> Hej, mam dla was coś, co może wam realnie pomóc zaoszczędzić na ubezpieczeniu auta. Zrobiłem test na swoim samochodzie. Normalnie za OC płacę koło 1000 zł. Postanowiłem sprawdzić, ile wyjdzie, jeśli skorzystam z takiej fajnej porównywarki. I tutaj szybko robię kalkulację. No i zobaczcie, dzięki Mobi w zasadzie mogę zaoszczędzić jeszcze kilkadziesiąt do kilkuset złotych nawet. Proces sam kalkulacji jest w ogóle mega prosty. I do tego dostajecie jeszcze w ogóle stówę zwrotu na swoje konto, więc finalnie płacicie za ubezpieczenie jeszcze mniej. I nieważne, czy taka BMK, czy taki Golf, sprawdźcie swoje auto, link macie w opisie oczywiście. I dajcie znać w komentarzach, czym jeździcie i ile wam wyszło w kalkulacji. A, jeśli zdecydujecie się na zakup polisy, Mobi przygotuje dla was specjalny link polecający. Jeśli wasz znajomy kupi z niego ubezpieczenie, to dostajecie 100 zł bonusu. Można zgarnąć nawet 2000 zł. Link w opisie, pozdro. Ale dobrym skrzydłowym bym był, co?
Nie, to było dobre, to było dobre, to było dobre.
No?
Ja już miałem tam jakąś rozkminę walki i tak dalej, a tutaj nagle o pogodzie pogadamy, nie?
Fajną masz dziewczynę, kurczę. Bardzo ładna dziewczyna.
Fajna jest, ładna jest, nie? No.
Twój chłopak bardzo ogarnięty jest.
No, też mi się tak wydaje.
O.
Zapraszam, zapraszam, śmiało, śmiało, śmiało. Z przodu jest więcej miejsca trochę.
Ojejku, no.
Co się stało?
Nic, byłam w szoku, że wiesz, to takie...
Aha. Cześć, Robert.
Zuzia.
I odlatujemy. Takie skromne przyspieszonko.
O kurna, no faktycznie się siedzi. Nieźle.
Mocne, co?
Nieźle, no. No, nieźle, nieźle.
Zapomniałem przepiąć biegów, widzisz. Uuu! Tak to brzmi.
Nieźle, nieźle.
Często jeździsz na Uberze?
No zdarzy się. O shit.
Teraz robimy zdjęcia. Zdjęcia tej pięknej BM-ki. Niesamowicie ona wygląda, zmienia światła. A tu za hulajnogą ukrywa się <laughs> gość ma 16 lat, Tomek Jędrych. Człowiek, który jest tak utalentowany, że zapamiętajcie jego twarz, a raczej jego zdjęcia, bo 2-3 lata on będzie jednym z lepszych w Polsce. Już jest, tylko że na razie on sam o tym jeszcze nie wie. <laughs> Ale on jest zawstydzony teraz, zobaczcie. Znamy się już kilka lat i Jakoś tak co jakiś czas spotykamy się. Tym razem BMW M3. A w ogóle co sądzisz o tej BMW? Jak cię tak...
Jest piękna.
Chcemy mieć niebieskie, mamy niebieskie. Chcemy mieć jasno-niebieskie, mamy jasno-niebieskie. Chcemy mieć żółte, mamy żółty. Sztos. Zajebiście to wygląda. 3, 2, 1.
1.
Jednoręki bandyta.
Najlepszy samochód, jakim jadę, nie? W życiu, no.
Tak? Zajebiście.
Miałem Peugeota, tego wiesz, tego pazura, ale ten jest lepszy, kurwa. <laughs> O kurwa. Nie za dużo?
No.
Chłopaki, robię zapiekankę.
Dobra, idę! Nie ma problemu. Słuchajcie, idę na zapieksę. Dobry napiwek. Co się dzieje? Co się... A, selfie! Pozdro! Właśnie mnie policja zatrzymuje. Nie wiem, czy widzicie światła policyjne.
Dzień dobry. Ruch drogowy, witam.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Chyba nie muszę mówić, co jest powodem zatrzymania do kontroli.
Sportowe auto? Nie wiem. Nie, poważnie. Prędkość na pewno nie.
No nie. Dobrze, poproszę PESEL.
Tak tylko nadmienię, że nie wylegitymowaliście się, ale nie ma problemu. Ja wierzę, że jesteście policjantami.
Piękne auto. Ile to ma pod maską?
700 koni prawie.
Ale litrów.
3 litry.
3 litry tylko.
No, jest gruby wóz. Jest dobry?
No ładnie pracuje.
No.
Ładnie pracuje. Tylko wie pan co? Drażnią mnie te wskazówki elektroniczne. Czego to nie ma zwykłych zegarek jak stary Mercedes?
No tak. Przepraszam. O! Aż mi okulary spadły.
Nie no.
O kurde. Tak to wygląda.
Jak pan zarabia na takie auto?
Są chipsy, zjemy sobie chipsy? Żartuję, nie dotykam. Siadasz.
Jaka to beta?
To jest M3 Competition.
Kurde.
Jest git?
Spoko, no. Ja chciałem czwórę.
Okej, masz jakieś auto już?
Nie, osiemnastki nawet nie mam.
Tak?
No, poważnie.
O, proszę.
Ja wiem, kim ty jesteś.
Wiesz?
Tak, hi5, nie?
Tak.
No.
Tak. Telefon ci wypadł?
Mi?
Ja napiwki przyjmuję, ale nie w formie telefonu, więc... <laughs> Żartuję oczywiście.
Dwa nawet wypadły. Oglądałem cię, widziałem.
Bardzo mi miło.
Filmiki, widziałem, no.
Bardzo mi miło.
Widziałem, jak tam śmigasz furami.
<laughs> To spoko, to bardzo fajnie. No dzisiaj taki Uber inny.
Nie no. Tak? No właśnie widziałem, że jeździsz Uberem jako pranki, że inną furą podjeżdżasz, nie?
Tak, Opel Meriva dzisiaj.
Opel Meriva dzisiaj, no. Klasyczek, nie? Ile kłóca ma?
600 z kawałkiem, prawie 700 koni mocy.
Uuu. No mega spoko, no. Pokaż.
Mega spoko, nie?
Nie słyszę?
Mega spoko!
<laughs> Zajebiście!
Auto marzeń.
Auto marzeń?
No.
Pamiętaj, że słowa mają moc. A jaka była pierwsza reakcja, jak zobaczyliście auto?
No ja w ogóle my jesteśmy fanatykami BMW i po prostu ja, no zobaczyliśmy i no wow, nie? I potem dopiero mówię tak, no coś tak kojarzę.
I ona idzie i mówi, że to jakiś piłkarz na pewno, nie?
<laughs> No bo, kurde, no nie wiem, no.
Jestem emerytowanym piłkarzem. Skończyłem grać, jak miałem 12 lat. 3, 2, 1. Jedziemy. Dziewczyna nic nie zapamiętała z tej przejażdżki, bo zawsze miała zamknięte oczy.
No bo strasznie.
Tak strzela.
Pięknie pracuje, tylko kurczę, ona ma troszkę tak za bardzo i ciężaru brakuje z tyłu.
Jakieś dwie kobiety do tyłu, byśmy poszaleli w czwórkę.
No ale tak, kubełki wygodne. Moja była trochę lepsza.
Poważnie?
No.
O kurczę. Czym pan jeździł?
Starą piątką, ale to BMW Power.
Tak? Jesteśmy na miejscu, dziękuję bardzo.
Spoko. Nie no, piękne auto. Takie miejskie, bezpieczne.
Mhm.
Miejskie, bezpieczne, bo kurczę, mimo wszystko się trzyma, no. Moja to była głupia, ja to musiałem wszystko kontrolować, nie?
No tak.
Po staremu na piechotę, nie?
Tak.
A to kurczę, jakbym na tym. No nie, no, piękne.
No i brzmi fajnie.
Ale ten dźwięk.
No, dźwięk jest dobry. Dobry.
Weź na chwilę na 4000 przytrzymaj. Na 3,5. I wtedy jakbyś z nią zaczął gadać i biegi redukować, to człowieku byś zobaczył, co to potrafi.
No proszę.
Tylko wiesz co? Większość przewodów powyrzucać z niej.
Tak, to prawda, elektroniki ma za dużo.
Byś zobaczył, co to potrafi.
No, wszystkiego dobrego.
Człowiek, nawzajem.
I właśnie ciężko się wysiada. Proszę 5 gwiazdek wystawić.
5 to mało dla pana.
A, dzięki.
Bo pan umie pilnować tego.
Dzięki wielkie. Wszystkiego dobrego. Dzisiaj taka niespodzianka.
Ale moc. Ile tu jest konie?
To Opel Meriva. 102 konie mechaniczne.
Tak, tak.
102 konie, naprawdę.
No widzę.
A na ile wygląda?
A ten jest KS czy nie?
Prawie 700 koni.
Ale, no właśnie chciałem powiedzieć, to jest KS czy nie?
Co znaczy KS?
No taki wersja KS. Jak C, no tak, CS, tak.
CS. To jest wersja Competition, ale stylizowana na CS-a i tutaj jest moc większa niż w CS-ie nawet.
Aha.
No.
No 700, tak powiedziałeś?
Prawie, prawie, prawie 700 koni. No i wydech zrobiony. Taki nietypowy. Wiesz, nigdy nie...
No ja na co dzień jeżdżę samochodem 400 koni.
Poważnie?
No co?
Musimy się przesiąść.
Naprawdę?
Jeżeli masz takie auta, zaufam ci. Czemu nie jedziemy?
Poczekaj, ale nie na maksa, nie na maksa. Ja pierdzielę. Nie, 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 proszę, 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 nie, proszę, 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 nie, tu spokojniej, tu proszę, spokojniej.
No, mega zdziwiony.
Zmieńmy się, proszę, chodźmy, wyjdźmy.
Proszę, siadaj.
O, ale ogarniasz. Ogarniasz.
Daj mu szybciej!
No <laughs> to jest na maksa!
To jest jeszcze szybciej!
No jak szybciej? <laughs> Jesteś jakimś kierowcą wyścigowym, czy co?
Nie.
Ta benzyna we krwi?
Na co dzień tak jeżdżę po prostu.
Okej. Tak, jak teraz mnie przywiozłeś?
No, lubię, no.
To nie mam pytań.
Trzeba wymiotować, chce mi się.
Ja pitole.
Trzyma.
Kuba.
<laughs> Robert.
M3 Competition.
Tak, w pakiecie CS. Światła pod kolor kurtki. Dobrze przyjechałem, co?
No, takie trochę szybkie.
<laughs> Ja zmieniam, bo to tylko na sekundkę, na prywatnym parkingu można było.
Kurtka też szybka.
Już są białe.
Kierowca chyba też szybki.
Auto szybkie. Auto szybkie, tak. Proszę zapiąć pasy.
Ja pierdzielę. Jak będziesz chciał, no to ja mogę zostać twoją blondynką, blacharą.
Blondynką? <laughs> Ja nie szukam dziewczyny, wiesz. Dziękuję.
Ciekawe, ile taka przyjemność po takim zrobieniu.
300 i jest twoja, 300 zł.
350 i jestem jutro.
<laughs> O, to jeszcze na paliwo. Około 400 tysięcy kosztuje.
Mhm.
400, 500, ciężko powiedzieć. Myślę, że za 400 tysięcy już w stanie jesteś wyrwać M3 Competition.
Mhm.
To już koniec materiału z wyciętych scen. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To są takie sceny, których nie chciałem wrzucać do głównego filmu. Subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Kolejny materiał z policją, która no, sami ocenicie. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć.